Max, czemu Polaki nie grają w Battle Royale? No Max!
Grają Polaki.
Co?
No.
Chodź! Polaki grają?
Polaki grają, tak.
A skąd wiedziałeś?
Słyszałem.
Ja nigdy nie grałem z Polakiem w ogóle.
A ty skąd ty jesteś?
Ja jestem z Śmiłowa, ty?
Skąd?
Ze Śmiłowa, z takiej miejscowości.
A, ja jestem z Wejherowa.
Fu, to daleko.
No. A jakie ten? Województwo?
Nie wiem sam.
A, okej. A ile ty masz lat?
6.
O Boże, masakra. I dobrze grasz?
A ty?
Ja mam 32. <laughs>
Ile?
32.
Tacy ludzie nie grają w Fortnite.
No jak nie? Po pracy trzeba pograć sobie.
Dobra, chodź do mnie, bo mnie zabiją za chwilę.
PM-a mam, PM-a. Co ty masz?
Nic, jakąś tą strzelbę. Jakiś pistolet z tłumikiem.
Dobra, weź te bańki, weź te małe bańki.
Jakie bańki.
No ta, te ochronki. To 12, 12 został. Ostrzegawczy 12. Na mnie trójki się rywią tu. Tu są gdzieś.
Wiem, widzę. Tu u góry. Idę górą.
Chodź, chodź, chodź.
Idę górą.
Po cichutku. Chodź, chodź, chodź. Chodź na białą
Dobra, mam jednego.
Nie, tam na dół. No tutaj są, tutaj.
Idę.
Dobra. O, a. Ty masz pompy, pistolecik i tego auga czy coś.
Spokojnie, muszę tutaj spróbować.
Po pracy trzeba pograć w Fortnite, nie?
Tak.
No. No, weź kartę i mnie weź ją, weź ją. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Odwróć mnie, odwróć mnie, ja ci oznaczę gdzie.
Spokojnie.
Tu leć, o, tutaj różowe. Dawaj go, dawaj. Dobra.
Czekaj, czekaj, bo mam problemy.
Widzę, że coś ogarniasz.
No tak. Spokojnie. Mordeczko.
Hej. Niech on mnie odrodzi, tego Godzilla.
No to nie znam kolesia.
No ona mnie odrodzi mnie. Ona mnie odrodzi. Dobra, idzie mnie odrodzić chyba.
Dobra.
Idzie, idzie, odrodź. Nie, ona tej gry nie ogarnia tego Godzilla. Ona mnie nie odradza. Nie. Gdzie oznaczyła mi to różowe.
To oznacz mi tu gdzieś bliżej, to cię drodze.
Dobra, dobra. O. Ta Godzilla średnio ogarnia.
No.
Wiesz czemu? Bo ona zamiast AWP bierze tego. Ona bierze z rzadkiego mamuta, a obok niej leży ten. Leży ten. Legendarna snajperka. To jest takie, jest takie słabe.
Wiem, bo mam tu typów.
To... Gdzie ty jesteś? Dobra, to leć od... Na żelaznej żaby leć tu.
Ja widzę, ma 180 metrów.
Dawaj na żelaznej... Tutaj. To dobrze, dobrze. Jest, leży, leży, leży. Dobrze, dobrze, dobrze. Ona mnie ogólnie chce odleczyć.
Ale to on się tu coś z kimś bił, nie? O, tu jeden koleś.
Dobra, leczę mnie Godzilla, ja ci wylecę.
Ty już grasz? Czy nie?
Bo ten, ona mnie odleczy.
Dobra, ja tu mam dwóch dojechanych. A ja tutaj mam za 160 metrów, to się pójdę odrodzić.
To dawaj. Lecę do ciebie. Możemy to lecę do ciebie.
Byłem typa.
Pistolet mam, pistolet jeszcze lepszy. Pompa.
Kurde.
Małe potki.
Dobra, mam.
Chodź do mnie, do mnie, do mnie.
Poczekaj.
Czekaj, bo na mnie się odwzięło dwójka. Teraz to. Jezus, oni nie ogarniają, jakie nie ogary.
Ale ty jesteś daleko ode mnie.
Jezus, to robicie, to są. Ej, to są nie ogary. Oni są, nie wiem. No ja to z tego szkoły, to łatwo. Ej, ja mam jakiś botów na siebie.
Opie, ja tu już mam 5 kili, ty.
Ile?
No.
No dobra, to dużo, dobrze. Może to wygramy. I tak ładnie robisz. Kilki nam robisz.
Co?
Ej, dawaj na tą na furgona, na furgona. Jezus! No jak to masz? Dobra, już. Przejąłeś?
Nie, ja tutaj cisnę z nimi, co ty? Ja nie jestem Bambi.
A dasz mi tą mityczną rzecz z furgona? Lubię pika. Tu furgon na przykład była.
Czekaj, bo mam typa gdzieś.
A tu też jest furgon. Tu, tak możemy. Mityczny, uwaga, mityczna szybka pompa.
Dobra, chodźcie tutaj, ja mam następny.
Co tu masz jeszcze mitycznego dla mnie?
Tutaj gdzieś. Już do mnie bije.
Pokaż, pokaż. A tu furgonem, furgonka była.
To powalony.
Dobra, dobra. Idę do ciebie.
Jest tam za drzewem.
Idę, idę.
Wlot na niego, lecimy. Ja na niego lecę.
Ej, ja spadnę. Dawaj, bo musisz mnie odrodzić.
Co ty robisz?
No, spadłem.
Dam ci... Nie, nie dam ci tego Jackdaga, bo mam tylko 5 słów. Tylko mam ten...
Ja mam, spokojnie wszystko.
Dobra. Ty masz coś do leczenia? Aha, dobra. Leży. Ten go powalił, tak udzila go. Lecznik, dzięki. Dzięki, mordzia, za wkurzenie. Nie. Potem. Dobra.
Dobra, idziemy do strefy.
O! Dobra, idziemy do strefy, do strefy. Do strefy idziemy. Tu będzie ciężko to wygrać, bo to... Nie, no ja mam 2 kile, bo zabiłem jakichś botów.
Mhm.
Tam się odradzają gdzieś. Gdzieś tam widzę. Ej, dobra, ej, co? Jaką masz mityczną rzecz?
Co?
Jaką masz mitik rzecz, czyli jakaś mityczna?
Nie mam.
A legendarna?
Też nie.
To mogę ci dać legę.
Nie, on tam się rodzą.
Tam się widzę. Rzucam im granatniki.
Obity.
Granaty im rzucam. Tu są, widzę.
Dobra, tu.
To jest...
Dobra.
Oj, oni są dobrzy, oni są dobrzy.
Idziemy, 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 idziemy.
Powoli, powoli, powoli. Powoli. Schowaj się za drzewo.
Spokojnie, jest w krzakach jest.
Widzę, odradzają się tu. Aż Boże, co?
Odbił się gdzieś. Tu nisko, nisko, blisko, blisko.
Boi się nas, boi się nas. Masz takiego karabin, masz taki karabin.
Mhm.
Gdzie on jest?
No tego nie lubię. On uciekł, uciekł.
To jest legendarny.
Ja nie lubię tego, wiesz?
Idziemy po jego kartę, dawaj.
Ją.
Ten miał epicką Amerykę, dobra.
Dobra, idziemy, weź go odrodź. Chodź.
Dwóch, na trzy. Stój, trzy, dwa, go.
Dawaj, dawaj.
No dawaj na dwie łapy. Będę szybki.
I raz, dwa na ten, do strefy.
Stój, dam mu pompkę i automat.
Okej.
Stary, jak tu już tak mało... A stój, stój, stój.
Strefa idzie.
Patrzę, czy ktoś tam nie kampi na nas.
Nie.
Na czarny rynek. Ej, idziemy na czarny rynek?
Nie wiem, gdzie to jest.
Tutaj na magicznym mchach.
Nie wiem, ja póki co się kieruję w stronę strefy.
Tu, gdzie oznaczyłem, to różowe, wiesz. Już chciałem tą kartę stać. Masz tą prognozę?
Co?
Co tu się działo? Co tu się działo?
Dobra, ja jestem w strefie jak coś.
Dobra, jestem tutaj w tym sklepiku. Uwaga, jest skrzynia. Ej, co jest? A R-ka egzotyczna. Kupuję ciebie. Kupuję jakiegoś pomoc? No nie udało się. Nie da się pomocnika kupić. Dobra, da się. Pomóc wam?
Nie, on się tam swoimi botami bije.
Dobra, to idę do was szybko. O, boty są dobre, takie słabe.
Strefa i tak.
Co jest? Jak nie mogę, dobra, mogę. Widzę, że cię bot tam atakuje, to ja go mogę zabić. I będę miał kolejny. Biego, biego! Co ty? Jaki bot? Jak się prawie bot zabił?
Dobra, wy się wskakujcie.
Dobra, ja tu ten. Jest git, jest git, jest git.
Dasz radę tu dojść?
Jestem w tej strefie, tutaj się lutuję się.
Okej.
Mam jakby co Jack Jaga.
Bo ja tu stoję, samochodem czekam.
Chodźcie. Dobra. Dawajcie na wyspę Szoguna.
Okej.
Ej, a co? Ktoś przyjedzie po mnie?
No, gdzie ty jesteś? No tu.
No to jedź po mnie. Stój.
No dawaj, dawaj.
Na wyspę, na wyspę. Widzisz tą wysepkę, to tam lecimy.
Ja.
Tam jest post jakby co. Dobra, tam serduszka na tym.
Dobra, wyskakuj.
Siadaj. Wyspa. Dobra. Tam tego bota pomóc.
Jest z przodu. Jest. Wariat.
Co robisz? Co ten szatan robi?
Dawaj, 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 bij go.
Jezus drogi.
I dostał HP.
Oj, oj.
On nawet tej katany nie używa. Typy, typy!
Typy są obok ciebie.
Typy! Typy to są typy!
Widzę, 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 widzę. Czekaj, bo mnie ten szogun tutaj. Mam też tutaj typa jednego. On wyskoczył. Kurde.
Szogun mnie bije, szogun mnie bije. Dawaj, dawaj, szoguna bij, szoguna bij.
No dawaj go. Oj, ale dostałem.
Ja biorę titanium. Ja biorę tą AR-kę Mythic.
Jeszcze troszkę. Mamy.
Dobra. Dobra, weź. Łap mojego bo ja mam dwa, masz.
Dobra. Trzeba uważać, bo tu są jeszcze kolesie gdzieś.
Łap żadnego.
Czekaj, weźcie ten. Kewy załóżcie, jak macie i
Masz pula? Dobra, ja się żagżaga piję, bo mam twarz.
Pi, pi.
Łatwo jest zabić tego szoguna, nie?
No. Nie ma czego.
Ja mam dwie mityczne rzeczy, czaisz?
Tu się gdzieś biją, ale nie wiem gdzie, gdzieś z tamtej strony.
O, widzę, widzę, widzę.
Chodźmy tam na tą drugą wyspę.
Tam leci auto. Auto tam jeden. Rzucam im granat na auto. Dostał 70 ileś.
Tu są, się odradzają.
Dostał 70 ileś. Dobra, szybko, szybko. Proszę się tam.
Odradzają się.
No, tu się leczą, tu się leczą. Dostał 70.
Tu jest koleś.
Dobra, widzę. Dostał 70 znowu.
Okej.
Dostał, dostał, dostał. Dostał ten, 35. Granatnik masz to. Dobra, lecimy. Szybko, lecimy. Chłopaki, lecimy.
Dobra, lecimy do nich.
Lecimy. Lecimy na bambiczku.
Oni są ten, mają tą chmurkę.
Wiem, wiem.
Wybiegł dalej. Ja jestem na drzewie i będę go...
Wiem, tutaj. Uciekam wiosłem. Sami, sami, sami. O, dostaję, dostaję, dostaję tam z górki, z góry.
Widzę, widzę.
Tam, tam.
Są.
Tam na górę, tam.
Jeszcze tu na ulicy jest koleś.
Ile to jest osób?
Nic skończę.
Samochodem podjechali.
Nie, ja się będę wiedziała.
Kurde, ammo mi się skończyło, ty.
Małe. Panie, to. Dostał. White ma, white.
Typy są z tyłu za nami.
White ma, ten dostał. Dostaję, dostaję, dostaję.
Ja nie mam życia.
Dostaję tego młotka.
Typek biega po górce.
Dobra, ale to dobra, tu są, tu są. Chodź sobie.
Mam typów, ej, nie ogarniemy.
Szybko, lećcie po kartę, po kartę, po kartę. Szybko leć.
Nie ogarniemy tutaj, musimy uciekać stąd.
Ogarniemy, ogarniemy.
Nie, bo tu z każdej strony cisną, wiesz?
Idź po kartę.
Jaką kartę?
No to do leczenia, bo ja zginąłem już leży.
Aha, bo ty zginęłeś, dobra, czekaj, ja nie widziałem, sorry. Tutaj też się biją.
Dobra, to on zginął, co mnie zabił. Jeszcze mój nasz pomocnik zginął.
Dobra.
Oddaj mi tą kartę wtedy, oddaj, okej?
Wezmę ci tą złotą broń.
Dobra. A niech on sobie weźmie tą pompę. I leczcie tam odrodzi ten liście.
Dobra, mordo, weź gdzieś go odrodź.
Co?
Ja bym tu pocisnął najchętniej, ale kurde, daleko to.
No dobra, to tam leć ulecz, tam najbliżej, co?
Czekaj. Daj nam chwilę.
No już, dobra, ja za chwilę przyjdę i... Nie, no nie daj się. Nie to moja.
Kurde, mówię, że z każdej strony biją gnoje.
Leją, leją, za chwilkę.
A ja mam zeza, ja nie mogę trafić. O, mam.
Daję, daję, daję tam. No, daj tam. Daj tam broń. Daj ją, daj ją.
Czekaj.
Daj, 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 daj.
Czekaj, poczekaj.
O, stary, jest.
Zaraz ci dam.
Uciekaj!
Masz.
Uciekaj! No nie rozumiem. Dobra. To jest mój brat.
Aj, dostałem. Kurde. Ale 9 kili miałem, dobrze, si.
Jestem, jestem! Dobra, nie.
Ja też nic.
Dodaj mnie do znajomych!
Okej.
Masz? Wyślij mi. Max!
Czekaj.
Maksiu! Poczekaj chwilę! Dobra, już to mam. Wychodzę do lobby.
No.
To cię zaproszę.